Witajcie, to ja, Reverr, znowu. Na RestCrafcie sobie gramy, także tak, poza odcinkiem zrobiłem część tej farmy trzciny. Już jest w pełni automatyczna. Także, no, trochę tego nazbieraliśmy. Tutaj zrobiłem system, który będzie to wypychać do góry. Przedmioty będą leciały z farmy, wlatywały do tych hopperów, przelatywały tutaj. No, na przykład zobaczcie, wrzucę sobie wiaderko. Ono wleci tutaj i wyleci windą do przedmiotów tutaj do góry i znajdzie się w tym miejscu. Ale nie to chciałem wam pokazać w tym odcinku, ponieważ dzisiaj będziemy sobie eksplorować trochę świata. Także tak, poza odcinkiem pokopałem sobie właśnie redstone'a, trochę poszukałem. Poszedłem trochę w tą stronę, w którą teraz jedziemy i powiem wam, że zauważyłem coś fajnego. I właśnie w tamto miejsce się udamy. Mianowicie jest to biom akacjowy oraz biom pustynny. Także myślę, że to jest nawet fajne. Bo próbowałem poszukać trochę <clears throat> tutaj tej świątyni, tego ogromnego domu na tym biomie, na którym teraz się znajdujemy. I tak zawędrowałem aż do akacjowego. Jeszcze oprócz tego będziemy musieli sobie, znaczy ja będę musiał zrobić farmy jakichś zwierząt. Najlepiej chyba byłoby kurczaków, żeby zdobyć trochę jedzenia. I najlepiej gdyby te farmy też były automatyczne, albo chociaż półautomatyczne. I takie będą. No. Myślę, że jeszcze dzisiaj będzie odcinek <clears throat> ten i odcinek z minigamesów. Pewnie Master Buildsy. Pobudujemy sobie trochę. Dobra, jedzenie trochę mamy. Tu też jest lawa. Tu jest ten akacjowy biom, o którym mówiłem, a obok niego jest ta ogromna góra. Także świetnie to wygląda. Dobra, od tych kur chciałem jajka, ale nie zniosłem. Tutaj sadzonki będę musiał zdobyć jakieś. Zbiorę to drzewo i zostawię, żeby wyrzuciło sadzonki.
Tak, dobra. Dalej będzie trzeba te villagery w końcu przenieść, żeby porobić farmę. Bo znowu próbuję jajko pozbierać, ale nie ma. Kurde no. Ale te góry wyglądają świetnie. Podobają mi się. O, i tam jest właśnie, jeżeli możecie kątem oka zobaczyć, tak, jeżeli przystawię rogiem, to można zauważyć to, do czego właśnie zmierzamy. Tylko nie chcę koniem... Dobra, tam jest chyba wąsko, tak. Nie chcę nie wskakiwać do wody, bo wtedy postać z niego zsiada. A to jest trochę denerwujące. Dobra. Także na pustyni pozbieramy sobie kaktusy. O. Już myślałem, że tamta trzcina to są blazy. Ach, ta trama z netheru. Dobra. No ale no co? Pomimo tego, że w tym netherze zginęliśmy, mamy tam jakieś przedmioty, które się przydadzą, prawda? Dobra. Kaktusy zbiorę, bo zrobię też automatyczną farmę kaktusów. Jeszcze przydałyby się nasiona dyni oraz nasiona arbuza do automatycznych farm. Dobra, to on chce już tutaj do kopalni wchodzić, ale nie. W kopalni byliśmy w pierwszych dwóch odcinkach, z tego co pamiętam. I chyba jeszcze w trzecim. Tak, tak mi się wydaje. A dobra, jesteśmy na farmach villagerów. Także co? Trzeba liczyć na jakieś dobre luty. Tutaj, o, achievementy, dobra. Pozbieram trochę tych ziemniaków. Rzeczy trochę tutaj sobie pozbieram, żeby mieć nowe... Oczywiście grabić ich tam nie będę, bo to nie ma zbytniego sensu. Bo i tak tego wszystkiego nie wykorzystam.
Ale część oczywiście sobie wezmę. Dobra, czy jest? Jest kawa. Tylko jeszcze wezmę marchewki. Dobra, jeszcze sobie poeksplorujemy trochę. Zobaczymy, czy obok tej wioski. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery. Kowali. Dobra. Zobaczymy, czy obok tej wioski znajduje się inna wioska albo po prostu coś fajniejszego. Uwaga. Świetnie. Takie rzeczy mogą być w tych skrzynkach. 3 diamenty, 4 obsydiany i 2 pary żelaznych spodni. Znaczy para żelaznych spodni. Taki lód mi się podoba. Dobra. Tutaj zbierzemy książki. Podejdziemy do tego wieśniaka od razu. Zobaczymy, co on ma. A to jest kartograf. On nie ma nic ciekawego. No chyba że chcemy otrzymać mapy. A tutaj też jest kartograf? Tak. Właśnie do nich potrzebna będzie farma trzciny. Aha, miejmy nadzieję jeszcze, że trzcina tam się zbiera. Trz, trz, trz. <laughs> Oj. Bo będzie nam potrzebna. Dobra. Jeszcze ile tego mamy? 14 kaktusów. Jeszcze przejadę się po tej pustyni, bo może znajdę właśnie, no, piramidę. A no też jest fajne. W sumie gdybym chciał, mógłbym zrobić tutaj bazę na pustyni, ale myślę, że to nie ma sensu, skoro już tam się osiedliliśmy.
Mam kurtkę lepszą.
I tak, dobrze. Może znajdziemy jeszcze spawner? Kto wie? Zobaczymy. Tak. Jeżeli jeszcze nie powiedziałem tego, to powiem teraz, że Po eksplorowaniu tutaj tego stałego lądu, to poeksplorujemy sobie troszkę oceanu. Czekajcie, czy to jest... Are you kidding me? Czy to jest kolejna wioska? Co? O co chodzi? Czy to naprawdę jest kolejna wioska? Tak. Nie no, świetnie. Tylko jest noc, tak trochę słabo. I mamy tą studzienkę na pustyni. Dobra, koniu, chodź tu. Dobra, tu się będą respić husky, także trzeba uważać troszkę. Bardziej. Dobra, stąd już rzeczy nie będę brać, że będzie ciekawe. I tak, moi drodzy, to jest kolejna wioska na pustyni. O, już się zaraz pokażę. Dobra. Aha, wjechałem na kaktusa. Może być. Dobra, także teraz jadę troszkę przed siebie. I może znajdziemy piramidę, bo tu widzę, że pustynia już się kończy. Byłoby fajnie. Ale jej tutaj nie ma. Cóż. Ale jeszcze przejadę się troszkę na ten biom akacjowy. Z uwagi na to, że zazwyczaj za nimi... Ja pierdolę. Przepraszam, ale znalazłem kolejne dwie wioski, które są obok siebie. Cztery wioski. Serio? <laughs> Tylko w niej nie ma kowala. A nie, jest kowal. <laughs> Świetnie. Po prostu świetnie. O, jest. Dobra, on właśnie może zabić. Tyle jabłuszek, nie? Kolejne żelazne spodnie. Tajno jeszcze tutaj zbiera. I pada deszcz. Bo słyszę.
Czy tam jest... Dobra, nie. To teraz, żeby nie zginąć, żeby konia nam nie zabili. Idziemy sobie do tej kolejnej wioski. To nieźle się tutaj urządzili. Jakby się chciało, można by było nawet stworzyć jakieś... No coś większego z tego. A czy tu będzie kowal? Uwaga. Mamy kościół. Mamy bibliotekarza. Ale kowala nie ma. Ale książki sobie z chęcią pożyczę. No zawsze. Dobra. Także jak na teraz uważam, że to nam się udało. Ten cały rajd tutaj. Exploring. A eksplorowaliśmy tylko chwilę. Oj, konie mi biją. Piją. What the fuck. Dobra. Od mnie trzeba szybko uciec, bo mnie zabiją tego konia. Ja jeżdżę tak po tych kurczakach, bo jajka chcę mieć. A jajka... No co ty robisz? A jajka będą potrzebne. No, jedziesz. Dobra. Dobrze, tak patrzę po koordynatach. Nasza baza w tamtą stronę. A stąd trzeba szybko się ewakuować, bo mnie zabiją. Patrz, co to jest. Czy wy też to widzicie? <clears throat> Mogę wam zdradzić, że to jest baza jednego typa tutaj. Także on tu sobie mieszka jakoś. Chciał ze mną grać w tę grę. Ale nie nagrywa. Dobra, on sobie tutaj tak mieszka. Także mu przeszkadzać nie będę. No chyba, że chcecie, to mogę mu go pokazać. A myślę, że chcecie, to pokażę go. <clears throat> Wejdę tam do jego bazy. Pokażę wam, jak on się tam osiedlił.
Tylko pierw zabiję te zombiaki. Oczywiście on mnie bić nie będzie, bo to już mamy ustalone sobie. Dobra. Dobra, to on sobie tutaj tak mieszka. Tomek sobie tutaj jakiś buduje. Dobra. Zobaczmy. Dobra. A, to jest to wejście. No, nawet fajnie. Jakiś domek sobie tutaj będzie robił pewnie. Ile on ma tutaj deksów? 6. To nieźle. Ja mam 4. Mam 3. Okej. A gdzie jest? Dobra, tu jest. Dobra, jeszcze się z nim tu pożegnam. Okej. No, także on tam sobie tak mieszka. My też sobie jakoś mieszkamy. Powoli się tam rozwijamy. Także, o, to jest sporo owiec. Dobra. Teraz wrócimy sobie do bazy. I myślę, że pójdziemy, że popłyniemy na morze. Bo może nawet znajdziemy, bo na morzu będę szukał mu monumentu, tak to się bodajże nazywało. To jest ta podwodna świątynia. Jeżeli ją znajdziemy, to myślę, że w następnym odcinku sobie ją przeeksplorujemy. Tylko kurczę, nie mogę znaleźć mojej bazy. To jest pewien kłopot. Ale te tereny kojarzę już jakoś. I mam nadzieję, że to są te. Halo lagi. Dziękuję. Okej.
Mi się wydaje, że tutaj mieliśmy bazę pierwszą. Tak, to jest to. To jest to miejsce. Tak? Mhm. A w sumie możemy wziąć stąd materiały. I ten spawner później będzie trzeba jakoś wykorzystać. Dobra, czy zostało tutaj coś ciekawego w tej skrzyni? Emerald to... Jeszcze bone meala może. Dobra. Jeszcze to mogę wziąć. Nie mogę. Uzupełnić coś? Ziemniaka sobie postawię. Dobra. No tak i pewnie z czasem będzie może możliwe, że będzie więcej osób. Ale teraz jestem ja i ten typo. Dobra. Dobrze, w takim razie my jedziemy już do bazy. Przycinać tego nie będę. Bo nie, sami wiecie dlaczego. I tak, poza tym to jest krótka droga. No dobrze. Tu są owce, to je wezmę później też. Żeby zrobić farmę owiec. O, jajko. I kolejne. Kurczę, nie wziąłem tych sadzonek akacjowych. A miałem je wziąć. Co teraz? No teraz nie będziemy ich mieć. Ale ja będę musiał po nie pojechać. O, i mamy dynię. Super. Już podniosłem? Nie mogę jej podnieść. To przerobimy szybko w ten sposób. Teraz powinienem. Tak. Dobra, tam już jest ta nasza baza. No i exploring jak na ten czas uważam za udany. Nie będę oczywiście już nawiązywał do tego <clears throat> netheru. No. Dobrze. Zaraz zobaczę, jak działa ta farma trzciny. Ile nam dostarczyła, czy w ogóle działała? Nie, nie działała, byliśmy za daleko. No szkoda. To się nam powoli miejsce kończy w skrzyni. To musimy zrobić coś takiego.
Tutaj możemy rzecz przerzucić. I poza odcinkiem będę robił te farmy. Dobra. Ale już to naprawiłem, tak mi się wydaje. Dobra. To może na exploring może pójdziemy sobie później. A teraz to chyba skończymy już sobie odcinek, bo no. Także poeksplorowaliśmy. Myślę, że nam się udało, bo znaleźliśmy 4 wioski. A to jest sporo. W krótkim czasie, w sumie 20 minut. No nie, no mniej. W ciągu 8 minut znaleźliśmy chyba dwie wioski. Nie, 4, przepraszam. Nasza baza teraz na ten moment wygląda w ten sposób, także no powoli do przodu. W następnym odcinku idziemy eksplorować morze, które jest za mną. I tak. Później będziemy musieli pozabijać trochę endermanów, blazów i myślę, że będziemy szukać strongholdu. I spróbujemy chyba nawet pokonać smoka w żelaznej zbroi. No jeżeli nam to się uda, to będzie niezły sukces. Dobrze. Także myślę, że to na tyle. Zostawcie ocenę pod filmem. Zasubskrybujcie kanał. Zostawcie jakiś komentarz. Dzięki za oglądanie i cześć. Trzymajcie się.